Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejny piątek na moim vlogu. Dzisiaj o kołderkach z dzieciństwa. Będzie to vlog opowiadający o tym, dlaczego ja tak postępuję, dlaczego ja tak robię, dlaczego skoro wiem, że to jest bez sensu, ciągle wchodzę w ten sam schemat. A może uświadomienie sobie tego, że ten schemat myślenia, postępowania, schemat emocjonalnej reakcji na różne wydarzenia kiedyś był nam potrzebny. Może to jest tak jak z tą kołderką z dzieciństwa, która kiedyś okrywała, a z czasem przestała służyć. No, albo stała się mało wygodna, materiał się zmechacił, albo po prostu stała się zbyt krótka. I w pewnym momencie byliśmy gotowi na to, żeby tej kołderki się pozbyć i zakupić nową kołdrę. I tak jest z schematami postępowania, schematami reagowania emocjonalnego i schematami myślenia. Kiedyś one służyły. One rzadko kiedy są bez sensu. Ludzie zazwyczaj robią rzeczy, które mają jakiś sens dla nich. Jeżeli tego sensu trudno jest szukać w teraźniejszości, zwykle ten sens kiedyś to zachowanie miało. I czasami odnalezienie tego sensu w przeszłości, odnalezienie tego, kiedy i po co była ta kołderka, był ten schemat postępowania czy myślenia, pozwala uwolnić się od niego i odnaleźć zdrowszy, lepszy, wygodniejszy sposób funkcjonowania na co dzień. Więc kiedy mówisz sobie, no to, co robię, jest totalnie bez sensu, zastanów się, czy był moment w Twoim życiu, kiedy to miało sens, kiedy to pomogło Ci w czymś. Może to pomogło Ci w zachowaniu Twojego zdrowia i życia. Może pomogło Ci to przetrwać. Może pomogło Ci to określić samego siebie. Może pomogło Ci to być w jakichś relacjach. Kiedyś. Teraz już nie służy. Więc jeżeli uważasz, że to bez sensu, a robisz to nadal, zastanów się, kiedy i jaki to miało sens. Życzę Wam udanego tygodnia, pełnego uśmiechu, pełnego zdrowych, dobrych kołderek, tego, że potraficie odnaleźć sens tego, co robicie, a kiedy ten sens trudno jest znaleźć na tu i teraz, potraficie go znaleźć w przeszłości. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia już w przyszły piątek.